Patrz, tutaj tak naprawdę wyszliście w drugiej kwarcie, no ale goniliście. No zobaczmy jeszcze,
Dobra, ta czwarta wyjątkowo dobrze, bo
jak na tym to wyszło. No cały mecz tak naprawdę prowadzenie.
niby prowadzenie, ale z pełnymi gaciami, nie? Więc
No. Dobra. Ready, steady, czy...
Jak coś, to nie ja miałem pełne gacie, nie? To oni.
<laughs>
Ja byłem spoko.
Tego mikrofon nie wychwycił, Kubuś. <laughs>
Kurczę, szkoda.
Jesteśmy? Cześć, z nami jest Kuba Rupieta, zwycięzca meczu Palace Rams Desert Devils. Kuba, gratuluję zwycięstwa. Powiedz mi, jak udało wam się dowieść to do końca, bo mecz był, nie chcę mówić, że falowany, ale nie było tak pewne chyba. Nie przeważyliście w żadnym momencie tego spotkania tak definitywnie, oprócz końcówki i wyniku.
Ja się bardzo cieszę, że mnie zaprosiłeś do wywiadu, bo teraz unikam reprymendy na pewno od naszego coacha Adiego. Stawiamy mocno na defensywę. Dzisiaj coś zawiodło, gdzieś zostaliśmy na moment w szatni, ale na szczęście udało nam się rzeczywiście dowieść ten wynik. Od początku do końca, nie powiemy, że kontrolowaliśmy ten mecz, natomiast rzeczywiście do samego końca ta czwarta kwarta nie zaważyła na naszą niekorzyść, także to nas cieszy.
Kuba, rozgrywasz bardzo dobry sezon. Chciałbym ci go oczywiście pogratulować, ale mam do ciebie pytanie. Dzisiaj, tak jak sam wspomniałeś, tylko 7 zbiórek. Czy ciebie to w jakiś sposób deprymuje, czy bardziej napędza?
Nie no, napędza. W następny mecz będziemy mieli akurat rewanż z Devilsami, więc mam nadzieję, że to już będzie wyglądało zdecydowanie lepiej. Tam musi być dwucyfrówka.
Kuba, co jest właśnie taką, co jest przyczyną twojego dobrego sezonu?
Znaczy ja się cieszę, że wreszcie zaczęliśmy trenować całym zespołem i to widać, bo wszyscy dostajemy i porówno punktów i też wszyscy się staramy. Ten kolektyw rzeczywiście się stworzył. Wróciliśmy z wielu kontuzji, niektórzy można powiedzieć, że jeszcze wracają, ale dzięki temu my jako jedność działamy. No i przede wszystkim trenujemy.
Jeżeli tak trenujecie, to ja chciałbym się zapytać o wasze plany, bo na pewno o tym rozmawiacie. Jeżeli chodzi o ten sezon, to na razie tylko jedna porażka. Idziecie jak burza. Chcę się zapytać, gdzie chcecie skończyć?
Dla nas to jest aż jedna porażka, bo oczywiście podchodzimy do każdego meczu tak, że chcielibyśmy go wygrać. Nie myślimy o tym, czy lecimy na play-offy, czy lecimy na mistrza. Najważniejszy jest teraz następny mecz z Devilsami, bo jak widzieliśmy po ostatnim zwycięstwie z Batsami, teraz rzeczywiście bardzo duże problemy, także my też musimy trochę ochłonąć i do każdego meczu podejść tak, żeby wjechać w niego na pełnej.
Kuba, ode mnie takie ostatnie pytanie. Czy zakładacie w czerwcu czapeczki i medale?
Mamy taką nadzieję. Nie to, żebyśmy byli już na to przygotowani, ale myślę, że Adi, jeśli dobrze nas podtrzyma jeszcze w ryzach, to mamy nadzieję rzeczywiście na jak najwyższą lokatę.
Ja mówiłem, że ostatnie pytanie, ale skłamałem, przepraszam. Kubuś, czy jest szansa zatrudnić ciebie jako social media specialist u nas?
Słuchaj, no być może tylko dlatego na boisku dostaję minuty, że jeszcze działamy na tych social mediach, także zobaczymy, co mi zaoferujesz.
Robicie świetną robotę, gratuluję, Kuba.
Dzięki, to jest akurat podziękowanie dla całej drużyny, która też się udziela, bo nie tylko ja tam działam, Maciek oczywiście robi grafiki, ale też raz na jakiś czas każdy skrobnie coś od siebie, także działamy kolektywem od początku do końca, bo to Rams Family.
W takim razie super sprawa, gratuluję, Kuba.
Dzięki uprzejme i dziękujemy naszym kibicom raz jeszcze, coraz liczniej się stawiacie, tak trzymać.